Zapraszam wszystkich na kolejny osiemnasty odcinek Asasyna czwartego. Nasz bohater wciąż przebywa w mieście Hawana, no i realizuje kolejne zadania w tym mieście. A dzisiaj będzie się działo naprawdę bardzo dużo.
Sorry about the sweet Bit of a misunderstanding.
Po pierwsze, będziemy śledzić strażników i podsłuchiwać ich rozmowy.
One heaped upon another. Oh, Jesus. I'm sorry, mate. This is my doing. I'm only trying to keep the Spanish eyes off me.
Następnie będziemy śledzić kapitana, którego zabijemy i odbierzemy mu klucze.
Regrettably, the soldiers confiscated my sugar and my dispatches.
A następnie skradniemy się do fortowego arsenału
Damn! And where've they gone? Haven't the faintest idea, I'm afraid.
oraz kilka razy pogłaszczemy kota i zabijemy hiszpańskich żołnierzy.
I suspect those chaps might, but my Spanish isn't nailed down, so I'd rather not ask.
Zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka.
All right, come on, let's follow them and recover my maps. And my sugar? What, in my drawers? We'll see what happens.
You don't mind me tagging along, do you?
Not if you keep quiet and stay out of sight.
Może do śledzenia tych strażników wykorzystam te panienki,
Bonnet! Quiet!
to znaczy chyba tancerki one są.
Hang back.
Troszeczkę współpraca z nimi idzie mi bardzo topornie, ponieważ mnie się śpieszy, a im się po prostu nie śpieszy.
Best idea you've had today.
Buenos dias, senores. You're late.
Yes, sir.
To znaczy, gdy stoimy, to jest wszystko w porządku.
We're very sorry, our captain delayed us.
Natomiast gdy trzeba przyspieszyć troszeczkę kroku, no to z nimi jest problem, ponieważ im się po prostu nie śpieszy.
Captain Mendoza? Yes, sir. He is very excited to meet you. Only he must be present for a, uh, a hanging, senor.
Hanging? Oh, I love a good hanging.
Udało mi się przemknąć obok tych żołnierzy.
Very nice. If we hear the bell, we may go.
A moje panienki gdzie są? O, idą so-, sobie powoli. No i niestety, niestety kolejni strażnicy,
Of course, sir.
kolejni żołnierze hiszpańscy.
Captain Mendoza is happy to pay you. We have goods, uh, sugars and such.
Jak to się skończy?
Excellent.
No niestety.
In Mendoza?
Yes, sir. He's very excited to meet you. Only he must be present for a, a, a hanging, senor.
Hanging? I love a good hanging.
Yes, sir. Very nice. If we hear the bell, we may go.
Nie mogąc dogadać się z tancerkami, postanowiłem we własne ręce wziąć swoje sprawy i zrobiłem to, co potrafię najlepiej, czyli uciekłem na dach i postanowiłem, że z dachu będę śledził strażników. A przy okazji jeszcze zabiję jakiegoś Hiszpana.
Their cougars and such. Excellent.
¡Por aquí! ¿Crees que puedes despistarnos? ¡Objetivo a la vista! ¡No nos engañarás con eso! ¡Va! ¡Ríndete! ¡No puedes escapar!
Senor, the hanging will be started soon.
Let's not dilly-dally.
Yes, sir. We go.
¡No te dejaremos escapar!
Almost there. This way. This way.
How long will this hanging take, man? I don't mean to hang about all day for the captain.
Quick as anything, sir. Captain Mendoza needs only to hang the man, then he will deliver your payment.
I don't want reales, man. I want goods, things I can sell, tobacco, rum.
Alto ahí!
Englishman.
Alto! Creo que puedo darle.
Ponieważ sytuacja odwróciła się na moją niekorzyść, a tancerki są pod ręką, postanawiam skorzystać z ich pomocy, no ale niestety po raz kolejny nie mogę się coś dogadać z tymi tancerkami i postanawiam sam ruszyć za strażnikami.
How long will this hanging take, man? I don't mean to hang about all day for the captain. I don't want reales, man. I want goods, things I can sell, tobacco, rum, sugar.
Tak, wy sobie stójcie tam, pieniądze wzięły, ale są coś nieusłużne te tancerki.
Si, si! We have much fine sugar. Crates we took off a fat Englishman last night.
Myślę, że będę się skradał i może mi się uda jakoś realizować to zadanie.
Englishman?
Sugar from Barbados. Very fine. We hold it in the Castillo after the man started the fight last night. He ran, left his sugar behind.
Well, that's a start. Shall I accompany him to the Castillo?
No, sir. Captain Mendoza will have it sent to you, I believe. You will see.
Good Lord. Is that big brute your Captain Mendoza?
No, sir. He is El Tiburón. El Tiburón, Governor Torres' man.
Es alguien que pase desapercibido. Acabo de llegar del fabricante de lentes. Aún tardará un poco en tener listo el nuevo paquete.
Czy wreszcie te tancerki do czegoś się przydadzą? No, może teraz do czegoś się przydadzą.
Chwila grozy. No, tancerki, bierzcie się do roboty. No, coś to dało. Jestem sam na sam z kapitanem. No ale niestety zjawili się hiszpańscy żołnierze. No i muszę sobie jakoś z nimi poradzić. I pomoże mi w tym bomba dymna. I jeszcze jedna bomba. I powinno się wszystko skończyć bardzo dobrze. Jeszcze jeden Hiszpan, którego posyłam na tamten świat. Tak jest. I odbieram kluczyk, który umożliwi mi dostanie się do arsenału w forcie w mieście Hawana. Jestem blisko, coraz bliżej tego arsenału.
Tylko mam się skradać, nie zabijać po kolei hiszpańskich żołnierzy. Włączyłem wzrok orła. No i muszę rozejrzeć się najpierw, gdzie są ci żołnierze. No i następnie ustalić ich ruchy, abym mógł jakoś w sposób skryty dostać się do celu. Oj, widzę, że mam naprzeciwko, nie wiem, jakiś stok jakichś roślin i myślę, że tam na pewno będę się mógł schować. Jak się już schowam, no i rozpoznam ruchy tych żołnierzy, no to myślę, że wszystko powinno pójść gładko.
Sorry about the sugar. I've only one pair of hands.
Oh, it's no great loss. Uh, I've got uh, plenty of cargo here to make a profit on my trip.
Will you stay here long?
For a few weeks, yes. Then back to Barbados, to the tedium of domesticity.
Don't settle for tedium. Sail for Nassau. Live life as you see fit.
Haven't I heard that Nassau is crawling with pirates? Seems a very tawdry place.
Not tawdry, liberated.
Oh, God. That would be an adventure. But no, no, I'm a husband and a father. I have responsibilities. Life can't be all pleasure and distraction, Duncan.
Hey, our bonnet. The name's Edward, in truth. Duncan's only a handle.
Ah. A secret name for your secret meeting with the governor.
The governor, right. I think I've kept him waiting long enough.
Ponieważ mam duszę wojownika, nie odpuszczam prawie żadnemu Hiszpanowi i tak jak teraz korzystam z sytuacji i likwiduję kolejnego Hiszpana. Także nie można mieć do mnie pretensji o to, że unikam walki. Wręcz przeciwnie.
Ale najważniejsze, że realizuje wszystkie postawione przeze mną zadania. Powoli zbliżamy się do końca tego odcinka. Ja zapraszam Was na kolejne przygody naszego bohatera. Żegnam Was, cześć i czołem.